Przy śmietniku Reduta Ordona. Kto na lody w upał pożyczy, na parasol, gdy pada deszcz. Tylko chłopak z naszej ulicy i dziewczyna czasami też. O te bruki potłukłeś kolana, grając dzielnie na lewej obronie. Tu dłużyła się noc przepłakana, gdy dozorca cię z pasem dogonił. I na kogo można tu liczyć, gdy nieszczęście kłuje jak jeż? Na chłopaków z naszej ulicy, na dziewczyny czasami też. Czas w pośpiechu figle nam płata, piłka toczy się w bramkę pustą, wyrósł człowiek już z małolata i do kina puszczają na ósmą. Głupia wiosna kwiatami krzyczy, czyjeś włosy pachną jak bez. Patrzą chłopcy z naszej ulicy i dziewczyny na chłopców też.
Leśniczówka Pranie to miejsce magiczne, od lat uwielbiane przez polskie środowisko artystyczne. To właśnie Pranie było jedną z największych inspiracji wspaniałego pisarza poety Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Pranie to nie tylko muzeum, to przede wszystkim miejsce spotkań ze sztuką. W minioną sobotę odbyła się kolejna inauguracja sezonu artystycznego.
Został kimś.
Jest to inauguracja jubileuszowa dziesiąta, czyli powinniśmy się cieszyć, ale ta radość jest podszyta smutkiem, ponieważ w zeszłym roku zmarł nasz wielki przyjaciel, znakomity reżyser Jerzy Markuszewski, współtwórca Studenckiego Teatru Satyry, ewolucjonista w jakimś sensie humoru polskiego w, w radiowej Trójce, który i, i z KOR-em działał, i z podziemną Solidarnością, i odznaczony wszystkimi najważniejszymi <laughs> państwowymi odznaczeniami. Był wielkim przyjacielem nas i Leśniczówki Pranie.
Śmierć Jerzego Markuszewskiego przerwała pracę nad planowanym spotkaniem poetyckim. W rezultacie program został zrealizowany, by upamiętnić wielkiego reżysera.
Mieliśmy w planie zrobić dziesięciu wybitnych polskich poetów, których miał gościć Konstanty Ildefons Gałczyński w Praniu. No niestety śmierć pana Jurka przerwała te plany i postanowiłem inaugurację artystyczną właśnie rozpocząć takim spektaklem poetycko-muzycznym jego pamięci i wybrać ośmiu poetów, których kochał, szanował, lubił, czytał, których znał. I zaprosiłem do tego rzeczywiście znakomitych polskich aktorów.
Wiersze ulubionych poetów Markusza prezentowali wybitni polscy aktorzy.
Prolog.
Nieprzyjemny, ale śliczny. Któż nas mierzy takim wzrokiem? Chłop rosyjski, flegmatyczny, przez szkła łypie jednym okiem. Białe spichrze rząd przy rzędzie w dali się wznosiły wszędzie. Zza szyb wyzierało zboże. Siedział sobie koń na dworze. Obok zaś cała przyroda strasznie się poniewierała. Tu cienko ciekła w rzeczce woda, tam się brzuska zataczała, ówdzie chatki stały zedwie nad strumykiem obłąkanym, tam znów podłużny przeszedł niedźwiedź, wczesną porą, tuż nad ranem, a u góry w cichych chmurach, nieforemny jak szkarada, z dzikim wrzaskiem wielki żuraw potrząsając głową lata. W dziobie powiewał mu pergamin, a było napisane na nim: trójpolówka przynosi straty.
Przyjechała Andrzej Chyra, i Zosia Kucówna, i Maja Komorowska, i Mariusz Benoit, i, i Mariusz Bonaszewski, i Wojtek Wysocki, Janek Pęczek, i, i Piotr Fronczewski, Jan Pietrzak. O, oddechu już mi brakuje sobie. I będą oczywiście wykonywać, wspaniale myślę, wykonywać takich poetów jak Michał Zabłocki, Witold Dąbrowski, Edward Stachura, Tomasz, Tomasz Eliot, Wiktor Woroszylski oraz poetów piosenki. Będą śpiewania jak Agnieszka Osiecka, Adam Kreczmar, czy też Andrzej Jarecki.
Leśniczówka Pranie jest miejscem wartym odwiedzenia, szczególnie przez miłośników poezji.
Tutaj nigdy nie byłam i strasznie się cieszę, że udało mi się zwolnić z egzaminu, bo właśnie dzisiaj trwają egzaminy na Akademii, w Akademii Teatralnej i strasznie się martwiłam, jak to zrobić, żeby tu wreszcie przyjechać. I słyszałam tyle i myślę, że, że obiecywaliśmy sobie tutaj, że jeszcze przyjadę i że będę mówiła wiersze.
To jest no, magiczne miejsce. Nie dziwię się, że, że Konstanty Ildefons tutaj oczywiście upodobał sobie to miejsce i było dla niego no, źródłem pewnej radości i inspiracji.
To jest jeden z orientacyjnych punktów na mapie Polski. Jak człowiek tu nie był, znaczy się nie orientuje ani w świecie, ani w przyrodzie, ani w poezji. Więc zachęcam bardzo, Leśniczówka Pranie jest miejscem uroczym, magicznym. Trzeba tu być, żeby poczuć tego ducha poezji polskiej, a jednocześnie nacieszyć się Mazurami.
To jest mój trzeci udział tutaj w lecie kulturalnym w Praniu. Bardzo sobie cenię to miejsce. Pierwszy raz to było dwa lata temu, kiedy zaprosił mnie pan Jerzy Markuszewski właśnie na taką inaugurację, jaką mamy dzisiaj. Tylko był wśród nas. Drugi pobyt, czyli rok temu, to był mój monodram na podstawie wierszy Herberta Życiorys. No i dzisiaj jestem trzeci raz na wieczorze poświęconym właśnie panu Jerzemu.
Nigdy tu nie byłem. Moja żona tutaj przyjeżdżała, Dorota Landowska, i opowiadała mi o tym miejscu. Ale ja się tego nie spodziewałem, bo ja myślałem, że to jest takie muzeum <laughs> trochę. A to nie jest żadne muzeum, to jest po prostu żywe bardzo. I nie wiedziałem, że to się aż tyle tutaj dzieje, takich różnych rzeczy, bo jak się dowiedziałem, ile tych spotkań jest, jaki tłum ludzi tutaj przychodzi. Wspaniałe.
To jest nadzwyczajne. Ja biorę bardzo często udział w tego typu poetyckich spotkaniach i z przyjemnością stwierdzam, że mają one ogromne powodzenie i ogromną frekwencję. A w Szczecinie nie tak dawno, dwa miesiące temu, kiedy zapytałam, co jest powodem, że ma to takie ogromne, właśnie poezja, ludzie chcą słuchać poezji. Jedna z pań powiedziała rzecz, która powinna być rozpowszechniona, dlatego że nie ma w tej chwili poezji w teatrach.
Wydarzenia artystyczne w Praniu są niezwykle istotnym elementem kultury powiatu piskiego.
W powiecie piskim, w przepięknym miejscu, w Praniu. Jest to urokliwe miejsce, tak jak Państwo tutaj widzicie. Te pytanie można odpowiadać dużo, mówić o tym, ale przede wszystkim, drodzy Państwo, patronatem tutaj w Praniu. Starosta piski obejmuje patronat nad występem artystów, nad innymi tutaj imprezami.
Sezon artystyczny w Praniu został otwarty.
Serdecznie zapraszam Państwa w lipcu i w sierpniu do Leśniczówki Pranie. Olsztyniacy to wierna publiczność Prania. Ja muszę powiedzieć, że każdy artysta, który przyjeżdża do Prania, chwali sobie publiczność, że ona jest inteligentna, uważna i skupiona. Ja tutaj już przez dziesięć lat poznałem wielu olsztynian, którzy prawie że przyjeżdżają na co drugą imprezę. Ja tych ludzi podziwiam, ponieważ w jedną stronę jadą dwie godziny, w drugą stronę dwie, to jest cztery. Impreza trwa półtorej godziny, czyli właśnie cały dzień na to poświęcają. I oni są przykładem na to, że warto takie ogromne kilometry jechać do Prania na sezon artystyczny. Jedno jest pewne, nigdy Państwa nie zawiedziemy i nigdy w Praniu nie zejdziemy poniżej pewnego poziomu. Pewnego poziomu, który sobie założyłem. Żadnej tandety, żadnego kiczu i żadnej chałtury. Serdecznie zapraszam wszystkich olsztynian.
Wtedy nam będzie wszystko jedno, a wcześniej guzik. A kiedy na nas wyrosną chwasty, kiedy będziemy my protoplasty, a nasze życie wzór i chluba, młodym nauka, starym ubaw, wtedy nam będzie wszystko jedno, czy lubią nas, czy śmieją się. Wtedy nam będzie wszystko jedno, a wcześniej nie.